Cześć, cześć, to ja, Robert Soltysiak. Dzisiaj wam pokazuję filmik, że to nie jest scam, to nie jest fake, że niby nie kupiłem chłopowi gifta. Chłop powiedział, że jak będzie fajniejsza emotka, to mu mam kupić. Powiedział, że dobra, bardzo, mówił, nie no, skamowałeś mnie i nie kupiłeś mi. To ja mówię, kupię ci, dobra, nie wiedziałam, że chcesz. Oczywiście, ja nie jestem skamerem i mu kupię. Sobie popatrzcie. Kup podarunek. Uwaga. Nie mam jak to dobrze postawić, byście to widzieli. O. Uwaga, idziemy na gracza Poruns. Nie Master Boomer, nie ten, nie ten, nie ten. Gdzie on jest? Poruns, patrzcie, patrzcie. Jest Poruns, tak jak mówił. Kontynuuj. Szkoda, że nie da się opisać. Damy mu, a co tam w niebieskim prezencie wyślij. Stronie podarunków. Sukces, wszystkie podarunki zostały wysłane. Oczywiście, jak widzicie, on wygrał giveawaya No Scam. No i dostał teraz, no jak widzicie, No Scam. Kończę ten odcineczek. Pa, pa!